Siemanko wszystkim, dzisiaj zagramy w Hylofobię. Bardzo fajny horror game, bardzo króciutki. Link znajdziecie w opisie, jakbyście chcieli sobie pograć. Ym, już czytałem trochę o tej grze. W sumie to nie mogłem się doczekać, aż ją ściągnę. Jest bardzo, bardzo mało waży, ale e, e, naczytałem się o niej bardzo fajnych rzeczy. Lecimy sobie samolotem i mamy katastrofę, generalnie rzecz biorąc. Przeżywamy tę katastrofę i lądujemy w jakimś dzikim lesie. I nie mam dlatego, jak gościu to zrobił, ale spójrzcie. Samolot rozczaskany, pali się, a my cali i zdrowi. E, gdzieś zgubiłem. O. E, tak myślałem. No, generalnie chodzi o to, żeby znaleźć trzy kule i, i, i zdobyć wolność. Dostajemy latareczkę, zaraz dostaniemy G P S-a. I, i lokację pierwszego, pierwszej kuli. Lokację jeden dziewięć siedem jeden osiem pięć, jeden dziewięć siedem, jeden dziewięć siedem, jeden osiem pięć, czyli tam. Bardzo mi się podoba już ta gra, bo jak widzicie, yy, grafika jest bardzo fajna, jak na taką krótką grę, małą. Yy, gram na najwyższych detalach, nie wiem czy... Yy, o, przeszedłem? Hello? Jeszcze raz. jeden dziewięć pięć jeden osiem pięć. jeden dziewięć pięć jeden osiem pięć, to tam. No, zwykle muszę się zgubić od, na samym początku już. E, spoko. Tutaj, Jezus! Szukam i szukam. No i złapiemy pierwszą kulkę, dostajemy lokację drugiej. trzy pięć jeden cztery zero dziewięć. trzy pięć jeden cztery zero dziewięć, czyli musimy śmigać w tamtym kierunku. Nie wiem, z czego się spodziewać, bo już czuję bicie serca. I, i bardzo mi się to, szczerze mówiąc, nie podoba, bo trzy pięć jeden cztery zero dziewięć, trzy pięć jeden, trzy pięć jeden cztery zero dziewięć, czyli tak. Nie lubię grać na słuchawkach i jak mówiłem wcześniej, lubię tą grę, ale już chyba zmieniam zdanie. trzy pięć jeden cztery zero dziewięć. trzy pięć jeden cztery zero dziewięć, no to gdzieś tam. Hello? Halo? trzy pięć jeden cztery zero dziewięć. trzy pięć jeden cztery zero dziewięć.
Czyli tam gdzieś. Albo tam, tam. <laughs> Znalazłem. I mamy drugą z kolei. I została trzecia. Jak na razie nam nic nie wyskoczyło, ale podejrzewam, że zaraz się to zmieni. pięć osiem siedem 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 trzy. To będzie gdzieś... Gdzieś, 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 gdzieś tam. Nie lubię tego. Mm-mm. The fuck? A! A! <laughs> Jeszcze raz. Moje serce. Weź to. Dobra, idziemy. Idziemy prosto. Ojejku, jejku. Bardzo fajna gra, generalnie. E, e, to tam? Aha, to gdzieś tutaj. Halo? E, jeszcze dalej. Gdzie ja jestem? I mamy drugą kulę. Halo? <laughs> Mikrofalówka. trzy, dwa, sześć, cztery, osiem, trzy, dwa, sześć, cztery... Tam. Ojejku. What? Gdzie ja mam iść? trzy, cztery, osiem, dziewięć. Tam. Ja mogę biegać! Cóż za udogodnienie. Bym wiedział od razu. cztery, osiem, dziewięć, cztery, osiem, dziewięć. I tam.
Mm, nie odwrócę się. Cały czas biegnąć, biegnąć. I trzecia kulka. Tak mi się wydaje, tak? Druga dopiero. I, mm, mm, i biegniemy dalej. sześć, trzy, jeden, siedem, jeden, jeden. Nie to? sześć, trzy, jeden, cztery, jeden, jeden. Czyli tam. sześć, trzy, jeden, cztery, jeden. sześć, trzy, jeden, cztery, jeden, jeden? siedem, jeden, jeden. Czyli tak czy siak muszę tam jest. A, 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 a tam. Mm-mm, już go słyszę. Mm-mm. Mm-mm. Ja sobie tam pobiegnę, spokojnie. Nie ma się co bać. <laughs> Nienawidzę tego bicia serca. Nie tam. Yy, tam. I tam. Tam. Halo? Halo? Aaaa, nie. Mm. Zdążę dobiec. Mhm. Wygram to. Mhm. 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 Nie powstrzymasz mnie. Mhm. Wygram. I? Nie żyje? O. Nice. No, także link macie w opisie, jakbyście chcieli sobie pograć. Dzięki za oglądanie. Siemanko.